I pozostając w tematyce tego cudownego okresu wyborczego, przedstawię Państwu polskiego cudaka Grzegorza Brauna, który pięknie wpisuje się w retorykę wojny polsko-polskiej. I nie tylko on, proszę Państwa, pewne siły dbają o to, żebyśmy się tu wszyscy żarli. Mniej inteligentni ludzie wpadają w to jak w kompot dosłownie. Trudno będzie z tym walczyć, bo pewne antagonizmy już zostały bardzo daleko posunięte. Możemy prosić tych ludzi, żeby się tylko zastanowili i co wam dały te wszystkie wojny, dziesięciolecia prowadzone i co wam dało obstawianie jednej czy drugiej prawdy historycznej, obstawianie za wartościami i tak dalej. Nic wam to nie dało. Ciągle jest problem, ciągle jest bieda. Będziemy przedwcześnie umierać. Zastanówcie się, co jest naprawdę ważne dla naszego życia. Ja twierdzę, że woda, gaz, prąd, willa z basenem dla każdego. A wy zastanówcie się, dlaczego może do tego nigdy nie dojść. Właśnie przez wasze głupie instynkty, które ktoś podsyca, ktoś podsyca. Ta sama siła podsyca, proszę Państwa, instynkty u jednych i instynkty u drugich. Obecnie jest to niestety robota ludzi zza oceanu. Zupełnie bez sensu, zupełnie przed wyborami. Jak na zawołanie pewne sympozjum, w którym to sympozjum ktoś tyka sprawy dotyczące II wojny światowej i udziału niektórych Polaków w różnego rodzaju tam sytuacjach. Proszę Państwa, zawsze się znajdą jakieś wyjątki, zawsze się znajdzie jakiś idiota. To tak jak teraz mamy polskich polityków, którzy zachowują się jak idioci. I co? No, kiedyś historia ich, mam nadzieję, odpowiednio opisze. To też byli jednak Polacy, a zachowywali się jak idioci. I rozdrapywanie takich marginalnych szczegółów, takich nic nieznaczących epizodów, to jest, proszę Państwa, wroga dla nas wszystkich robota. Dla nas wszystkich. I tu na tej konferencji pojawia się, proszę Państwa, nagle pan Grzegorz Braun. Jakby wszystko było umówione. I robi burdę.
IPN-ie, w której przewidziano kary do 3 lat więzienia dla historyków mających na historię zagłady nieco odmienne poglądy od tego, co władza uważała za słuszne.
I ci, którzy uczestniczą w tej konferencji, też robią burdę.
Była to jedna z bardziej haniebnych ustaw ostatnich lat, a było ich sporo. Tu wypada postawić pytanie, Na 460 posłów zasiadających w Sejmie, ilu zdecydowało się zagłosować przeciwko temu prawnemu skandalowi? 4. Warto to powtórzyć. 4. To samo dotyczyło podziękowań dla prawdziwych patriotów, morderców Żydów z NSZ, z Brygady Świętokrzyskiej. To samo uznania dla żołnierzy wyklętych ze szczególnym wskazaniem na Józefa
Proszę Państwa, ja się nigdy bym nie dowiedział o Brygadzie Świętokrzyskiej, gdyby właśnie dzisiejsi jątrzyciele o tym ciągle nie przypominali, broniąc lub krytykując, broniąc lub krytykując. Przepraszam, ja w dupie mam, czy coś takiego było. Mamy nowe państwo polskie, jesteśmy za nie odpowiedzialni. A jak ktoś chce, to niech, nie wiem, wehikuł czasu, może specjalne badania będziemy nawet prowadzić jako przyszły rząd, żeby tych ludzi, którzy są, proszę Państwa, tak mocno zafascynowani historią, do tego wehikułu czasu i tak bilet w jedną stronę, żeby oni się wyprowadzili do tamtych czasów i niech naprawią sytuację, może to coś zmieni. No i w tym momencie na te słowa reaguje w swoim stylu zupełnie nietykalny pan poseł Braun, zgodnie z zasadą, która często przyświeca niektórym politykom, że przed wyborami dobry proces nie jest zły. Patrzcie, co on robi. Patrzcie, jak się wyżywa, proszę Państwa, na sprzęcie. Ja myślałem, że on zaatakuje brutalnie tego mówcę. Nie, proszę Państwa, zaatakował mikrofon i głośnik.
Kurasia Ognia.
Nie będzie tu niemiecki mikrofon na tej sali. No, sala krzyczy ochrona i hańba, ale Braun teraz dewastuje głośnik, proszę Państwa, jak zwierzę, które szturane kijem gryzie kij. No i go w końcu przewróci. Tu ludzie, którzy są bliscy Braunowi, wiedzieli, co tam będzie, proszę Państwa, przygotowano niezłą prowokację, a my mamy się pasjonować, a my mamy za jedną lub za drugą stroną się postawić. <laughs> Trafiła kosa na kamień. Nie rusza już mnie to, co wyczyniacie od kilkudziesięciu lat. Mnie już to nie rusza kompletnie. Jest mi to obojętne. Interesuje mnie tylko gaz, woda, prąd. Interesuje mnie dobrobyt mój i moich rodaków. Będzie dobrobyt, stworzymy sobie historię, jaką będziemy chcieli. Cały czas tą pseudowalką powodujecie, że jesteśmy biedni i poniewierani. I rzeczywiście to wy niszczycie naszą historię i naszą kulturę. Tu jeden z tych sali, tak, widzów, słuchaczy Zachował się jak Braun. Wziął taką laskę, no, osoba widocznie lekko niepełnosprawna, ja cię tą lachą tu uderzę. Proszę Państwa, wariaci po lewej, wariaci po prawej.
Wstydź się, pośle!
To jest zachowanie posła?
Tak, to jest zachowanie.
Bandyty?
To jest zachowanie posła.
Zdrajcy pod panowaniem niemieckim pouczają Polaków na ich własnym
Zdrajcy pod panowaniem niemieckim. No proszę Państwa, no i to jest kolejne tworzenie głupawki w naszych umysłach. No gdzie Niemcy tu mają wpływy? No nie mają tu wpływów. Niemcy nawet nie mają wpływów u siebie w kraju.
terenie. Hańba! Wam hańba!
Istotnie hańba. Istotnie hańba. Istotnie hańba wam. Hańba wam wszystkim.
Być faszystą i Polakiem.
Hańba wam wszystkim.
To laską pana naleje.
O, i z tych, co to <laughs> niby bronią tam tych praw, które były głoszone tą laską pana na Ebie, tak? Proszę Państwa, no wariaci się pokłócili. No ja nie wiem, może w tym Związku Radzieckim i w tym potem PRL-u może nie było tak źle, że psychiatria była rozbudowana i pewnych ludzi trzeba było izolować. Może, proszę Państwa, do tego trzeba wrócić. Oczywiście, że nie, ale ja już, proszę Państwa, nie mam siły na tych dzikusów z jednej i z drugiej strony. No jak ich wszystkich powstrzymać? No nie podoba ci się, wyjdź albo zgłoś na policję tą dewastację i tyle. No tyle możesz zrobić, ale nie podnoś atmosfery, że ty kogoś tu lachą uderzysz, nawet Brauna. No nie wolno takich rzeczy robić. Proszę Państwa, proszę nie ulegać emocjom. Nie ulegać emocjom. Spokojnie my ich wytrzymamy. Nas, ludzi inteligentnych jest więcej. Ludzi dobrej woli jest więcej. Nie wciągną nas w to bagno. Oni się, proszę Państwa, jeszcze pobiją. Oni nawet nożami mogą siedzieć. Nie rusza nas to. Kompletnie nas to nie rusza. Nie wyjdziemy z tej sytuacji inaczej.